Witajcie, dwudziesty piąty sierpień. Wczoraj zerwaliśmy co nieco pomidorów. Dobrze, że wszystkie naraz nie dojrzewają, bo byłoby kiepsko z przerabianiem. Sparzyć to, to wszystko i do gara wrzucić na leczo, zmieszać z innym warzywkiem, papryką, cebulką, czy też bakłażanem. To byłoby roboty, więc one tak w miarę dojrzewają. Tu mam z mojej dżungli, takiej małej warzywnej, na stanowisku dwa A. Tu na przykład z foliaka świńskiego. Tutaj również. Piękne są niektóre. Pierwszy raz właśnie wczoraj zebraliśmy odmianę, o, taką. Nazywa się Midas Orange. Bardzo łagodny w smaku. Trzy lub cztery lata już uprawiamy. Wyrównana wielkość jest owoców. czterdzieści dziewięć gram. Tak na szybko porozkrajam. Niektóre pękają, ale nie tak jak yy, u innych odmian potrafią ogromnie pękać. Tutaj tak. Ciut, ciut. pięćdziesiąt pięć gram. I ciachniemy. Nasiona były w nieoryginalnym opakowaniu pod tą właśnie nazwą Midas Orange. Zgrabny, przyjemny pomidorek. Tak go określę. Zawsze, zawsze będziemy go wysiewać. Teraz jaka odmiana? Też pomarańczowa. Nazywa się tak. Złoto i linii. Koleżanko, jestem bardzo wdzięczna za tę odmianę. Niebywała. Tak ją ocenię. Jedną sztukę rozkroiłam już wcześniej. Zważmy przykładowo sto trzydzieści dwa gramy. sto trzydzieści osiem gram. Niebywała, bo wnętrze ma niezwykłe. Mocno zabudowane, prawie nie ma nasion. Ciut, ciut pęka. Bardzo malutko. No i smak łagodny. Bardzo mięsista jest. Wcześniej inny egzemplarz rozkroiłam, to bardzo mało nasion, nie było widocznej tak komory nasiennej. No, rewelka. I w smaku również. Co tu jeszcze? Kopilka, skarbonka. Bardzo długo jest twarda na krzaku. Nawet teraz tak dojrzała, może nie do końca, ale twardziuśka sztuka z niej. Dwa, dwieście dwadzieścia trzy gramy. Czy większa będzie, cięższa? dwieście trzydzieści siedem gram. O, kopilka, skarbonka. A tak ją załatwimy.
Też jest bardzo mięsista. W smaku również łagodna, chociaż z nutką taką ciut, ciut ostrzejszą. I teraz nadszedł czas, by porównać odmianę, która nie ma oryginalnego opakowania. Pink Fig z Corazonem. Czyli o, nawet odcieniem widać, że się różnią, bo kiedyś mi pisaliście Państwo, że to nie, że Pink Fig to nie <laughs> jest Pink Fig. Ja pod taką nazwą kupiłam. A tu mamy Corazona. No ten to wielgachny i jego zważę. Ale rozkroję podobny kształtem. czterysta czterdzieści dziewięć gram Corazon. Ale rozkroję taką podobną budową. Powiedzmy, że te dwie. Czyli Pink Fig waży sto dziewięćdziesiąt siedem gram, Corazon trzysta dziewięć gram. Pink Fig jest pusty w środku, Corazon mocno zabudowany. No i barwa zewnętrzna je różni. Najpierw Corazon. Corazona to wiele osób zna. A Pink Fig, czy ktoś ma tę odmianę? Oto Corazon. Teraz swe wnętrze pokażę Pink Fig. Tadam. O, tak mi się przekroił, że nie widać tych pustych komór. A on po prostu, jak przekroicie go dobrze, <laughs> to ma cztery jakby puste komory. Takie, takie, jak tu. Ten jest bardzo dobry, ten jest dobry, nie jest zbyt słodki. I gdy on ma tak właśnie bardzo, bardzo puste te komory, to można nafaszerować ziołami, z twarożkiem, czy z serem, z mozzarellą, lekko zapiec. Mięsko mielone też lekko podsmażone nada się. Fajnie, fajnie to wygląda. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Teraz jeszcze nie nagrałam, nie rozkroiłam w tym sezonie tej odmiany, bo dopiero dojrzała. Tak jak Midas Orange. To jest odmiana, już pokazuję. Najpierw tak, sto osiemdziesiąt pięć gram waży.
Gdzież tu jest? Jest, jest. White Beauty. Bardzo dobry, słodki. Ale mieliśmy też odmianę w zeszłym roku białego pomidora podobnej wielkości. Hu, niedobry, wodnisty. A w tym foliaczku też rósł. Kurzym tak zwanym. sto osiemdziesiąt pięć gram. White Beauty. Pod nóż idzie. Kolego Marko, to jeszcze z tego opakowania od ciebie sprzed chyba trzech lat nasiona. Taki piękniś. White Beauty. Jest to odmiana jeszcze taka. Pióro ognistego ptaka. Piero żar ptici. osiemdziesiąt dziewięć gram. Soczystość z niego bije. Jaki zapach. Co my tu jeszcze mamy? A otóż arbuzowy, trzy sztuki. To już takie mniejsze egzemplarze. Zważymy tego. Pochodzi z takiego opakowania. sto osiemdziesiąt pięć gram waży. Arbuz niej. Paseczki. U bardzo dużych egzemplarzy pięknie wyglądało. I pod nóż. Już mi się miejsce na tacy kończy. Proszę, jaki nasycony. No naprawdę u wielkich tych egzemplarzy to było dopiero mocne nasycenie, jakby bordo wewnątrz. Arbuzowy. Coś dla arbuziarzy. Średnio słodki, porównując inne odmiany. Te wszystkie stonowane, podobne do siebie, smaczne. Jedynie co wyróżniał się ten sybirski malachit kwasowością i ten rejsy tomate.
Oj, tutaj to jest skóra i twarda i kwas. I kwas. Chyba jest gorszy od tego sybirskiego, ale ciekawą formę ma. No i tu cuda piękności. Rebel Stowlichten Prime. Ten dwa tygodnie na krzaku i zaczyna się psuć. Na wagę go. Ale byliśmy też ciekawi, jak długo jest odporny. trzysta dziewięćdziesiąt dwa gramy. Piękny kolor nasycony. Tylko nie mam już na czym. Chwilka rozkroić. Arbuzowy. E, sorry. Rebel Stowlichten Prime. Piękny. Gargamel Yellow był już rozkrajany. Zważymy. Parararam. sto trzydzieści cztery gramy. A taki mały. pięćdziesiąt siedem gram. Tu mamy kolejne gargamele. Tak, yellow, gargamel yellow. A tu gargamel powszechnie znany. Jeden, tu drugi. O, te podłużne to gargamele. Te gargamel yellow. Śliczniutkie. Tego rozkroimy, bo jest troszeczkę miękkawy. Piękny. Sybirski malachit. Ten psuje się, więc już go ciachnę. Waga osiemdziesiąt dwa gramy. I tą część wyrzucę od razu. Lewą. Zieloniutki. Kwaskowy, ale jak damy cebulkę, troszkę poleży z solą, to jakoś tą kwasowość wytraca. Gargamel pięćdziesiąt jeden gram. A tu konik morski siedemdziesiąt osiem gram. Tu mamy gargamela, opakowanie. I tniemy, i tniemy. Czas już goni, upał okropny, ale niech się stanie zadość. A teraz konik morski. Już on bardzo pęka, bardzo.
Oto opakowanie od niego. I chyba ostatnim będzie, którego rozkroję, ten. Nie znam odmiany, to jest z tej mojej małej dżungli warzywnej pomidoras. Tak jakby do końca nie dojrzał. Troszeczkę podobny i może to jest tą odmianą Rebel Stoulik ten Prime, ale nie, nie za bardzo mi wygląda na nią. Kiedyś miałam nazwę pomidorka, ona, no, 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 brzmiąca tak. Wielki pasiasty dzik. Ale nie wiem, cóż to jest. Tylko go zważę, na razie nie rozkroję. O, momento, trzeba wyzerować, bo on musi troszkę dojrzeć. dwieście dwa gramy. Jeszcze, jeszcze. Mam tu odmianę prawdopodobnie o nazwie gorące węgle, żarkie ugli. Nie jestem pewna, bo w donicach rósł ten pomidor. Jeżeli z mojego siewu, a właśnie siałam, to to jest. A jeżeli od znajomej z sadzonek, no to nazwy nie znam. Rozkrójmy tą sztukę dojrzalszą. sto sześćdziesiąt siedem gram. Taki jestem w środku. I wychodzi mi na to, to nie, to nie. Aha, tu właśnie są jeszcze, jeszcze są pomidorki, chwilka. Teraz mi nazwa wyleciała z głowy. Któreś ze Stallone. I ten, i ten Rosowdar. O, tu mamy. To jest Rosowdar. Dopiero dojrzał. Malinowa barwa. Waży sto dziewięćdziesiąt pięć gram. Wczoraj zerwany. Czyli taki. A pozostałych nielicznych nie pamiętam teraz, jak się nazywają, ale to już epizodyczne sztuki. Jeszcze tak pokażę serię Stallone Baio. Tu mamy Stallone Nero oraz Stallone Italiano.
No i teraz któraś odmiana. Wykluczam Nero, że to jest to. Myślę, że to chodziło o Italiano, ale to tak na szybko. I tu mamy Stallone, właśnie prawdopodobnie Nero, bo z ciemnym tym, bo już jak wcześniej nagrywałam, to się zgadzało. Kończę, do widzenia.